Rozmowa po dziewiątej.
Dzień dobry, Łukasz Brodzik, witam Państwa serdecznie. Na antenie Radia Zielona Góra już od poniedziałku trwa konkurs dotyczący zimowania w piórkach. No to dzisiaj jest jeden z autorów tego konkursu naszym gościem, Ewelina Fabiańczyk, doktor, inżynier, rzecznik prasowy Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze.
Mhm.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Daszbur.
No tak, konkursowe pytania okazały się dla naszych słuchaczy nie tak dużym wyzwaniem, jak przewidywaliśmy. Dziś będzie trudniejsza chyba trochę zagadka, tak sobie myślę.
Ostatni dzień, więc wypadałoby podjąć wyzwanie i dać nieco trudniejszą zagadkę.
Mm.
Może trudniejszą dlatego, że mniej popularny ptak, bo dotychczas mieliśmy bielika, sójkę, kruka, mieliśmy zimorodka, naszego brylanta, wizualnego na pewno i takiego przyrodniczego w ptasim świecie.
Mm.
Więc czas na skromniejszego, to jest taka już mała podpowiedź, nietypowego dla oka, bo nie widzimy go codziennie, ptaszka.
Stop, stop, ja, ja już koniec podpowiedzi, bo, bo te podpowiedzi już dużo mówią, a ja y, dopytam, skąd w ogóle pomysł na ten konkurs.
I koniec. <laughs> Tak. I tu należy podziękować Europe Direct Zielona Góra. Koleżanki, z którymi współpracujemy od kilku lat w różnych projektach edukacyjnych w formie leśnej osady, zapraszamy do partnerstwa, do promowania edukacji ekologicznej. Przyszły z pomysłem, żebyśmy coś wspólnie zrobili, bo my mamy tych ekspertów, merytorystów. Dziewczyny miały świetny pomysł. Chodziło o właśnie o świat ptaków. I od rozmowy do rozmowy, do notatki służbowej, do koncepcji i się zrodził projekt.
Mm. No tak, a my mamy antenę, dzięki której się udaje Państwa tutaj zaangażować w tą edukację ekologiczną.
Tak. Ale to muszę od razu też powiedzieć, bo przecież mogliśmy różnych partnerów medialnych wybrać i chcieliśmy dedykować ten konkurs Zimowanie w piórkach dla Zielonogórzan i padło na Radio Zielona Góra.
Mm, no tak, mamy mediów trochę. No, Kukułcza jeden zobowiązuje, jesteśmy wokół tych ptasich ulic, ale y, chciałem dopytać w ogóle o, o ten pomysł na to, by mówić.
Tak.
Leśnicy mówią o, o przyrodzie, o, o faunie właściwie. Was się raczej, was się raczej kojarzy właśnie z tą florą, z tymi drzewami, e, z roślinami, a tutaj rozmawiamy sobie o zwierzętach.
I Florze. Rozmawiamy głównie o ornitologii, o ptakach i tu trzeba przyznać, że las to jest cały ekosystem, to nie tylko drzewa. To jest drzewo, to jest ptak, to jest zwierzę, to są e, też e, owady, to są grzyby przecież. E, to jest cała gleba, czyli fundament, a niedawno obchodziliśmy, bo piątego grudnia Dzień Gleby, e, więc to jest wszystko, co jest naturalne i nas otacza.
Mm. I to jest waszym zadaniem, żeby o to dbać. Tak. To nie jest tak, że leśnik jest kojarzony z tą piłą do wycinania drzewa, tylko tutaj szereg zadań przed lasami państwowymi. My może się skupmy na tej jednej, edukacji ekologicznej, edukacji leśnej, edukacji przyrodniczej, bo przecież tym wszystkim ciągle się zajmujecie już nie od dziś.
Nie dziś, od dwóch dekad w formie takiej sformalizowanej, bo w tym roku obchodzimy jubileusz dwudziestolecia edukacji leśnej, działalności leśnej Lasów Państwowych, ale takiej planowej, zorganizowanej w myśl naszego zarządzenia, które dwadzieścia lat temu powstało, ale oczywiście edukacją leśną zajmujemy się wcześniej, a dowodów mamy bardzo dużo.
Hmm.
Są z lat dziewięćdziesiątych konkursy różnego rodzaju, Ośrodek Edukacji Przyrodniczo-Leśnej w Jeziorach Wysokich też ma, mógłby się tutaj pochwalić zacną historią w tej dziedzinie, mm.
Hmm.
więc tą edukacją od wielu, wielu lat się zajmujemy, od kilku dekad.
Hmm.
I to jest nasza misja, priorytet też Lasów Państwowych w działalności takiej społecznej.
No tak, bo lasy zajmują bardzo dużą powierzchnię Polski, zwłaszcza województwa lubuskiego. No i teraz trzeba jednak ludzi uczyć nie tylko korzystać, ale też dbać o to dobro, które jest dobrem wspólnym. Jednak czasem ktoś myśli, o wspólne to, to nie moje, tak? To, to mogę z tym zrobić co chcę, jednak.
Wspólne to nasze i musimy dbać wręcz.
No właśnie, no a to pociąga za sobą także wysiłek, wysiłek, który leśnicy, jak słyszymy w czasie konkursu, spełniają z pewnego rodzaju pasją. Zaprosiliśmy do udziału leśników z różnych stron województwa i jak się okazuje, to są ludzie, którzy ptaki podglądają, fotografują, którzy na, na co dzień obserwują ich zachowania, no tak niezwyczajne jak na przykład jeden gatunek, który, ja się tego dowiedziałem z anteny Radia Zielona Góra dzięki Lasom Państwowym, który mianowicie denerwuje drugiego, rzuca w niego patykami, żeby go przepłoszyć i to mniejszy większego.
Hmm.
To mądry ten kruk.
Mądry ten kruk, prawda? Inteligentny.
No, jak to jest w ogóle z tym, z tymi leśnikami, którzy, jak się okazuje, nie tylko są tymi, którzy chodzą po lesie i, i dbają o ten drzewostan. Jakie oni, jak w ogóle wy ich znajdujecie z tymi pasjami?
No i muszę przyznać, że ci leśnicy są na tyle skromni i mają takie duże zaangażowanie w tej swojej działalności takiej związanej z pasją, zainteresowaniami, że nam się nie chwalą, nie mają na to czasu i bardzo często dostrzegamy jakieś zdjęcie, które wykonali, pokażą nam w trakcie rozmów, wyjazdu terenowego, ktoś nam o nich powie i w ten sposób wyłaniamy.
Mm. Mm. Mm.
Nie jest to takie łatwe, żeby zachęcić tego leśnika tak do końca. Zapraszamy do projektu, dlatego że ten leśnik jest zaabsorbowany co, codzienną pracą, ale wie i ma tą świadomość, że chce się dzielić pasją i nam się udaje namówić, więc tak, ściągnęliśmy do studia pięciu wspaniałych leśników, przyrodników, ekologów, pasjonatów fotografii przyrodniczej, ale przede wszystkim tej, przede wszystkim tej ornitologii, co było słychać, myślę, że w tych wypowiedziach, bo są bardzo ciekawe i zachęcamy jeszcze do odsłuchania, bo można na Facebooku znaleźć materiały z poprzednich dni.
No udało nam się do studia nawet ściągnąć. Mm. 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 Można do nich wrócić i te przepiękne zdjęcia też zrobione.
I dzisiaj, tak, już, tak, kolejna edycja.
A dzisiaj zaraz startuje kolejna edycja na antenie. Zaraz tu Ewa nam będzie zapowiadać pierwszą rundę, tak?
Pierwsza runda.
Mam nadzieję, że chwilę będziecie musieli się Państwo zastanowić, a przynajmniej przeszperać te wszystkie encyklopedie zresztą, które są do wygrania, tak? Bo mamy i słuchawki, ale też przepiękną ilustrowaną encyklopedię Młody Ornitolog od Lasów Państwowych, super prezent, jakbyście Państwo jeszcze nie wiedzieli.
Taką rodzinną encyklopedię.
No i garść gadżetów od Radia Zielona Góra. Ale o tym moglibyśmy, czy o edukacji ekologicznej jeszcze mnóstwo mówić z naszą specjalistką, ale ja chciałem przejść jeszcze do tych tematów tu bieżących. Co robi leśnik w zimie? Może na początek zapytam.
Pracuję cały czas i w lesie nie ma znaczenia, czy śnieg jest, czy nie ma.
No, śnieg spadł. To jak wy tam sobie radzicie?
Cieszymy się, jak śnieg jest, jak leży kilka dni równomiernie, dlatego że ta gleba jest też wtedy nawilżana. To jest dla nas też radość, bo musi być śnieg, żeby ta przyroda odpowiednio funkcjonowała.
Mhm.
Dzisiaj mówimy dużo o wodzie i to jest duży problem na skalę globalną, więc to też jest dla nas bardzo duża radość, jak śnieg spada, jak deszcz pada.
Mhm.
Oczywiście jak nie są to ulewy, tylko jest to równomierne, równomiernie się wchłania, nasza gleba wtedy wsiąka to, co właściwe i karmi nasze rośliny.
Mhm. Czyli macie co robić, ale leśnicy to też kojarzeni są z choinkami, bo przecież my stawiamy już powoli, widać te choinki w naszych domach, w sklepach, w, w miejscach, gdzie przebywamy.
<laughs> Taki okres.
Żywa czy... To zawsze pytanie się pojawia do leśnika. Żywa czy nie, czy nie żywa? Czy, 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 czy ta sztuczna?
Naturalna. Naturalna, przede wszystkim naturalna, czy z tej plantacji, czy z lasu, ale naturalna. Patrzmy też na to, czy kupujemy z odpowiedniego takiego wiarygodnego źródła choinkę, to też jest bardzo istotne. Ale naturalna, która pachnie, która przywołuje prawdziwą atmosferę świąt, no i wprowadza nas odpowiednio w ten nastrój przedświąteczny.
Mhm.
Tu warto zaznaczyć, że plastikowa po prostu jest sztuczna. Przy jej produkcji powstaje bardzo dużo szkodliwych e, takich różnych czynników, produktów. No i problem z recyklingiem. Nie da się jej zrecyklingować.
Mm, te drobne.
Ona rozkłada się pięćset lat.
pięćset. pięćset lat, czyli parę pokoleń, jeszcze tą choinkę będzie, będzie musiało coś z nią zrobić.
Parę, dużo. <laughs> Tak.
Dobrze, no ale to jak już tą choinkę u nas postoi i przestanie stać i, i cieszyć oko, bo go igliwie opadnie, to, to co z tą choinką robimy?
My, jako Zielonogórzanie, mamy taką piękną tradycję, ekochoinkę.
Mhm.
Akcja poświąteczna, proekologiczna, którą organizujemy wspólnie z Urzędem Miasta Zielona Góra i Zakładem Gospodarki Komunalnej. Zbierane są choinki od mieszkańców według odpowiedniego harmonogramu, więc o tym będziemy pewnie mówić po świętach. Następnie poddawane są recyklingowi, czyli zrębkowaniu i wracają do natury. Mamy ten obieg taki zamknięty. Warto też pamiętać, żeby ta choinka była czysta, jak będziemy oddawać pod pergolę, żeby ona bez bombek, ale też takich sztucznych różnych spray, sztucznych śniegów i tak dalej, bo wtedy możemy ją zrecyklingować.
Bez bombek.
Część też choinek od lat oddawanych jest dla zwierząt i stanowi pożywienie.
Mhm.
No i też recyklingujemy te choinki tak, żeby mieszkańcy Zielonej Góry, którzy mają ogrody, mogli skorzystać z tego naturalnego nawozu.
Mhm. To ja na koniec wrócę do tego naszego konkursu, który cieszył się i cieszy się dalej dużym zainteresowaniem. To może jakaś powtórka? Może my razem znów coś wymyślimy dla naszych słuchaczy?
Myślę, że tak. Projekt jest na tyle ciekawy, że warto go kontynuować.
Mm.
No i warto wykorzystać to, co już jest, bo te zasoby pięciu dni, wyobraźmy sobie, nauczyciele mają możliwość skorzystania z ciekawych audycji, krótkich, zwięzłych i związanych z tematyką przyrodniczą, więc może o tym pomyślmy jeszcze po naszej rozmowie.
Mhm. Mhm. Dobrze, to my zobaczymy. W każdym razie y, możecie Państwo tę y, audycję sobie odsłuchać na naszym radiowym fanpage'u, na fanpage'u radia, y, na fanpage'u Regionalnej Dyrekcji, na fanpage'u Europe Direct, który także był sponsorem, fundatorem naszych nagród wspólnie z Lasami Państwowymi. No a my już kończymy. Dziękuję bardzo za rozmowę z naszym dzisiejszym ekspertem, doktor Ewelina Fabiańczyk, doktor, doktor inżynier, rzecznik prasowy Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze była naszym gościem.
Dziękuję, Deszbur. Powodzenia w konkursie.
Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.